Siema, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Cytrus, a to jest pierwszy, drugi odcinek z C S G O. Yy, czekajcie chwileczkę. Jestem z powrotem w innym, w innym rozdziale typka, bo dedłem, zmieniałem rozdzielczość i padłem. I zapraszam was na moją stronę na Facebooku. Mm, Możecie polajkować i czekać na dalsze losy mm, mojej ekipy. Ech, oczywiście chciałem pozdrowić ekipę. I jeśli byście chcieli na przykład Q and A z jakąś mo-, z moim ekipą, możecie dać tam lajka i czekać na u, u, u. Dobra, zrobiliśmy. Pięknie, chowaj się. Headshot, tak. What the fuck? Bo... Dobra, wcielamy się w kolejnego typka. Bot, tak. Dobrze. Tutaj była splówka. E, d, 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 ochraniaj, dobra. I tak. Jeśli byście chcieli na przykład kolejne, e, kolejne takie jakieś wyzwania, nie wiem, na przykład challenge i w ogóle, to zostawcie, możecie napisać w komentarzu. I czternastego są walentynki, to mam, to wyślemy sobie do kogoś dla beki albo coś, jakiś, jakieś Q and A nagram, czy coś. Czy coś nagram, jakieś Q and A, nie wiem jeszcze, nie wiem. Ale może. Z-, jak zostawicie lajka, to nagram Q and A. No i jak mówiłem, wchodźcie na moją stronę. Możecie polubić. Tu jest typki. Pomóżcie.
Zrobimy ładniutkie. Kamy sobie. To jest... To są sztylety. Stać taki. Okej. Okay. Podchodzić. Gin szmato. Dobrze. Tam jest typek. Przecież go zabiłem, ale debil. Najsik. Po tej rundzie chciałbym wam pokazać moje, w-, moje te itemki w ogóle. E, więc po tej rundzie wam pokażę. Jak widać tutaj na pierwszy rzut oka widać już, widać już tutaj A K czterdzieści siedem, yy, sedno A K czterdzieści siedem sedno, fuck, fuck, fuck. Ulecz mnie! Come on! Aj! Tam się cykam się. Czy nikogo nie ma? Czym tam? A, skręciło, naprawdę skręciło. Sztylety. Tam jest typek. Dead. What the fuck? Tam jest typek. Jest! Zabiłem go pięknie. Mam podnietę, naprawdę podnietę mam.
Dobra, jesteśmy. Tu, tu, tutaj, aj! Damn. Naprawdę. Dobrze. Przechodzimy w takim razie do mojego ekwipunku. Do zobaczenia. Dobrze, jesteśmy w moim ekwipunku. Tutaj macie elitę światową. I w ogóle ekwipunek. I tutaj macie moje itemki w C S G O. Żeton i w ogóle zbada i w ogóle. Teraz wam chciałbym pokazać, tutaj macie płytki jeszcze. Teraz wam pokażę na przykład karambity, karabiny. Tutaj do, do testów mam taką włączoną. Dobrze, jeśli wam się spodobał, możecie zostawić lajka, subskrypcję, komentarz. Trzymajcie się, cześć. Pa.